Rezerwat przyrody Kręcki Łęg leży w gminie Zbąszynek w powiecie świebodzińskim i należy do nadleśnictwa Babimost. Powstał w 1987 roku. Jest to rezerwat leśny lasów nizinnych o powierzchni 65,5 hektara. Celem ochrony jest zachowanie naturalnych zespołów łęgu olszowo-jesionowego z drzewami pomnikowymi, stanowisk ochronnych i rzadkich gatunków roślin oraz bogatej awifauny. Na terenie rezerwatu występują wawrzynek wilczełyko, storczyk plamisty, listera jajowata, bluszcz pospolity, kalina koralowa, konwalia majowa. Na terenie rezerwatu stwierdzono 48 gatunków ptaków gniazdujących, co świadczy o dużym zróżnicowaniu siedlisk i nisz ekologicznych.